Po ostatnich wycieczkach ze szkół zdecydowaliśmy, że czas skończyć ten, skosić ten labirynt, tym bardziej, że nadawali brzydką pogodę. Więc się udało nam skosić jeszcze przed deszczami i kończymy tą naszą zabawę dość ciekawą i owocną w różne e, przemyślenia i przygody.
W poniedziałek mąż już zdecydował, że e, kosimy. E, jesteśmy po sezonie we wtorek.
We wtorek, kosili, w, w środę kosiliśmy.
W poniedziałek zdecydowałeś.
E, zobaczymy, czy będziemy na drugi rok coś robili. Być może zrobimy, bo ponieśliśmy jakieś koszty związane z tym labiryntem już, które, które mogą być już na, na lata, mianowicie w tworzeniu strony internetowej i tej całej aplikacji, tak, która służyła do, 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 głównie do zabawy, tak, bo sam labirynt sobie nie jest jaki, jak, jakoś, jakąś dużą atrakcją, więc hmm, chyba będziemy coś robili, nie?
Robić będziemy, a...
Ale gdzie i w jakiej formie jeszcze to tak.
Znaczy myślę, że ten labirynt jest przynajmniej w naszej okolicy, w ogóle na Podlasiu, takim dobrym zaczątkiem takich gier edukacyjnych związanych z rolnictwem, bo tego typu gier edukacyjnych tutaj w naszej okolicy naprawdę myślę, że brakuje i dowodem na to są naprawdę wielki, jest wielkie zainteresowanie szkół okolicznych i, i to takich szkół nie tylko jeśli chodzi o nasz powiat grajewski, ale szkół czy to z Suwałk, czy to z Białegostoku, czy nawet z Leśnej Podlaskiej, która jest w ogóle mega daleko od nas. E, więc myślę, że zapotrzebowanie na tego typu zabawę jest. E, my zresztą swoją grą chętnie byśmy się nawet podzielili z innymi, którzy by chcieli grać w tego typu, stworzyć tego typu labirynt i u siebie i e, wgrać taką grę. Czemu by nie?
Zgubić się to nie jest takie proste, zawsze można sobie wybrać jakiś azymut i, i przejść jak przez las, tak? Na pewno jednym szło lepiej, drugim szło gorzej. Jedni byli mega zadowoleni, drudzy byli sfrustrowani, że im się nie udało. Różnie to bywało.
To mężu teraz nie słuchaj.
Dla, ja jestem ogólnie jak to kobieta, oczywiście plotki tego typu sprawy, tak? Więc ja jestem w ogóle mega, mega ciekawa tego, co się działo w środku w tym labiryncie. Naprawdę momentami jak widziałam, jak pani, jak sobie pan e, bardzo zdenerwowany wychodził pomiędzy rzędami w środku gdzieś e, labiryntu, po czym e, jego żona czy partnerka po dwudziestu minutach e, dumnie szła z głową uniesioną wyjściem. <laughs> Więc ja jestem ciekawa, do czego dochodziło w środku, że do tego rozdzielenia w końcu dochodziło i, i, i gdzieś ci panowie e, wy, wychodzi na to, że są, no, nie, ja myślałam, że panowie są bardziej tacy, e, po raz lepiej znają się, na, mają lepszą orientację w terenie, a po drugie, że no tacy są zawzięci bardziej, tak?
Zawzięci bardziej są, tak?
A to się okazało, że nie, że to jednak
Nie, raczej kobiety są bardziej zawzięte od mężczyzn.
z doświadczenia mówię, że
<laughs>
<laughs> z własną żoną.
No jeszcze ziarno odzyskaliśmy i to będzie na, na paszę dla naszych e, zwierzątek, tak?
I to nawet tak fajnie posypało.
No, e, no tak, czy fajnie, to <laughs> nie powiedziałbym, no ale
Jesteśmy mega w ogóle zadowoleni, że ten nasz labirynt, ta nasza gra terenowa była zaczątkiem dla takich spotkań z ludźmi między nami, a ludźmi z naprawdę całego świata. Bo mieliśmy i ze Stanów gości, mieliśmy stan- z Australii gości, z Irlandii, o to tego było sporo. Ja nawet nie wiedziałam, że nasz program, w którym bierzemy udział, jest oglądany w Irlandii, a to się okazuje, że tam mamy dość dużą chyba rzeszę fanów. Anglia, Belgia, Bel- z Belgii było sporo ludzi, z Szwajcarii, naprawdę z różnych stron świata. Aż żałowałam pod koniec sezonu, że nie utworzyliśmy takiej mapy, gdzie każdy mógłby się gdzieś tam, tak, skąd przybył do nas i
by tak wpisać gdzieś, zaznaczyć skąd jest, tak, żeby było później tak wizualnie widać, bo na pewno ja zauważyłem bardzo dużo osób z Pomorza, tak, z Pomorza było bardzo dużo ludzi, no.
z Polski też, tak, z Polski, z różnych rejonów.
Pewne jest to, że na pewno sama kukurydza, sam labirynt sam w sobie na pewno ludzi tyle nie ściągnął, co właśnie nasza popularność. No my też dlatego to zrobiliśmy, żeby mieć to miejsce, mieć tą możliwość z tymi ludźmi się spotkać, tą rękę sobie podać i dwa słowa zamienić, bo jak jesteśmy na gospodarstwie, to raz, że to jest trudne, a dwa, tak nie do końca w tej chwili nawet i dozwolone.
E, tak.
W połowie sezonu tak troszkę y, zmartwiliśmy się strasznie, bo dotarło do nas, że przez piętnaście tygodni każdy weekend będziemy mieli zajęty przez tą naszą atrakcję.
Tak, i że, że nie mamy tak.
Nie możemy nigdzie się wyrwać, nawet na chwilę w niedzielę gdzieś do, do Białegostoku, czy gdzieś na jakąś, czy do rodziny, tak, no.
Czy do rodziny, no, no okazało się, że pozbawiliśmy się w każdej chwili wolnej, każdej chwili.
Każdej, która nam została.
I oprócz, oprócz tych, które mieliśmy w ciągu tygodnia, gdzieś tam nawet tych paru chwil dla siebie, to już nie, to już teraz mieliśmy tak, że i szczerze mówiąc tak zamykamy szczęśliwi ten sezon, szczęśliwi, że odzyskaliśmy swój czas wolny, a z drugiej strony też zadowoleni, bo poznaliśmy naprawdę masę wspaniałych ludzi, e, bardzo pozytywnych. Nawet nie wiedzieliśmy, że aż tak pozytywnie gdzieś tam e, w, przy tych komentarzach, które pojawiają się często na nasz temat w internecie. No nawet nie wiedzieliśmy, że ludzie nas aż tak pozytywnie i naprawdę było bardzo miło nam e, uścisnąć rękę tym ludziom. Bardzo fajnie, ciekawie ja wspominam nasze nocne przejścia w labiryncie i nasze nocne odwiedziny labiryntu przez, przez naszych turystów, dlatego że no w nocy, gdy brak jakichkolwiek odniesień do przestrzeni, no w labiryncie jest mega ciekawie i, i myślę, że, że taką śmieszną sytuacją było to, jak panowie po półtorej godziny chodzenia w tym labiryncie, spotykam ich przy wejściu i oni mówią, no to gdzie jest ta tabliczka na wyjściu? Ja mówię, no ale panowie, to jest wejście. No jak, jak my już szóstkę mieliśmy, a szóstka jest przy samym wyjściu. I ja tu mówię, że ja cały czas jestem e, e, zaskoczona jakby tymi relacjami międzyludzkimi, które gdzieś tutaj w tym labiryncie wychodziły. I tak jak na początku mówiliśmy, że na pewno ten labirynt będzie takim trochę sprawdzianem dla związków, tak jak e, nasz labirynt w ogóle ma to do siebie, że jest e, o, z, z pewnych stron o, okolany takim dość głębokim rowem. I, i była taka e, dość zabawna sytuacja. Przyjechała do nas duża grupa e, kobiet z mężczyznami, par. E, no i się skończyło na tym, że te panie rzeczywiście z dwoma paniami, e, panami wyszli głównym wejść, wyjściem. E, no a reszta tym rowem, i więc wyszli po pół godziny, gdzie czasem niektórym tylko przejście samego labiryntu zachodziło, schodziło pół godziny, a oni wyszli po pół godziny, po kolana w błocie, <laughs> zdenerwowani i mówią, że oni pierdzielą ten labirynt, bo oni nie wiedzą, gdzie iść i oni już mają dosyć chodzenia w kółko.
Zrobiliśmy masę zdjęć, rozdaliśmy masę kubków, bo, bo tam co rusz organizowaliśmy jakieś konkursy. No i sękaczy sporo poszło, co nie? Ludzie uwielbiali tego naszego sękacza.
To też chodziło o to, żeby po prostu poświęcić ten czas dla fanów, no i też, żeby no ten, ten poświęcony czas nam jakoś się zwrócił, żeby to nie było stricte, że my poświęcamy czas i nie mamy nic w zamian. No też głupio nam było brać za podanie ręki jakieś pieniążki za ten czas, który poświęci, poświęcaliśmy bez labiryntu. Nie braliśmy żadnych pieniędzy, no ale to było dla nas bardzo krzywdzące, bo mamy dużo pracy, mamy jakieś zajęcia, no i jeżeli poświęcamy ten czas, za który i, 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 za, i za to poświęcenie nie mamy żadnych y, po, korzyści, no to, to tak nie, nie za bardzo.
Bo to jest czas, a czas to pieniądz.
Dlatego zrobiliśmy jakąś atrakcję, za którą mogliśmy z czystym sumieniem wziąć pieniążki i, i też poświęcić ten swój czas dla tych ludzi, którzy chcieli z nami się spotkać.
Taki jest to też rzecz, którą żeśmy nie do końca może tak jakby przewidzieli i przemyśleli, bo nam się wydawało, że no tutaj my będziemy weekendami, przychodzili niedzielę, czyli w takim naprawdę swoim dość wolnym czasie, tak?
No.
A ogólnie na co dzień będzie tu pracownik, który gdzieś tam nam pomoże w obsłudze tego labiryntu. I już po pierwszych dwóch tygodniach okazało się, że rzeczywiście no do tego labiryntu przyjeżdżają ludzie, którzy chcą nas poznać, którzy chcą nam z nami rękę uścisnąć. No i że ten pracownik jest tak naprawdę zbędny, bo i tak kończy się na tym, że musimy tu przyjść.